Prawie 10 hektarów cegły
Już się ciężko wchodzi.
Witam na ostatnim dniu wspólnych szkoleń na temat przyszłej platformy OPZZ. Dziś zaczniemy od tematu, jakim jest intranet.
Kończymy projekt. Proszę o kilka słów na temat, czy warto było, czy będziemy używać, czy jest to dobry pomysł.
Projekt ten miał na celu skonstruowanie zintegrowanego systemu informacyjnego dla potrzeb OPZZ-u w oparciu o najnowsze narzędzia informatyczne. Było warto pracować nad tym projektem, ponieważ usprawnił znakomicie całą kwestię związaną z komunikacją wewnętrzną i zewnętrzną w ramach porozumienia. Uważam, że powinien być on stosowany celem usprawnienia tej działalności przez organizacje zarówno członkowskie, jak i struktury terytorialne OPZZ. Ja sam preferuję i proponuję wszystkim zainteresowanym do korzystania z systemu.
Jest to projekt, który no, mnie po rozmowie, po informacji z Grażynką, z panią Martą, z panem Januszem po prostu zachwycił. Oby to nam się udało przejść do dalszych etapów, do drugiego etapu i kontynuować, no bo jak się okazuje, zresztą nie odkrywamy Ameryki, że informacja, że komunikacja, no to jest właściwie droga przyszłości.
Bo celem jest tak naprawdę zwiększenie jej możliwości przez to, że wszyscy członkowie, wszystkie organizacje zrzeszone będą sprawnie ze sobą wymieniały informacje i sprawnie działały we wspólnym interesie.
Dodać, że miałem okazję czytać raporty z pierwszych testów, z drugich testów. One są bardzo obszerne, bardzo szczegółowe. Widać, ile Państwo wnieśliście, po prostu wnosiliście w trakcie po prostu tych testów.
Kończymy projekt. Wiemy pierwszy jego etap. Wiemy o nim już bardzo dużo. Czy koleżanka będzie go stosowała u siebie w organizacji regionalnej?
Tak, owszem, jestem właśnie uczestnikiem tego projektu. Uważam, że dla rad wojewódzkich jest to bardzo duża pomoc. Nie tylko, że jest to baza danych naszych organizacji związkowych, kontaktów telefonicznych czy adresowych, ale również możliwość szybkiej komunikacji między nami, a także uzyskania odpowiedzi zwrotnych, co w naszej pracy związkowej przy naszych zadaniach jest bardzo pilne i szybkiej odpowiedzi oczekujemy.
A czy narzędzia zastosowane w projekcie, bardzo rozbudowane i wiele z nich zupełnie nowych dla wielu członków związku, będą przydatne?
Przynajmniej powinny być przydatne. Natomiast oczywiście musimy przełamać pewne stereotypy, że internet w dzisiejszej dobie jest narzędziem, bez którego niestety, ale obyć się nie możemy.
Marmelada.